Dzień dobry. Szanowni Państwo, z tej strony Tomasz Gajewski. Witam bardzo serdecznie na kolejnym, dwudziestym piątym już z kolei filmiku z cyklu Szach i mat mości królu, szachy dla niewtajemniczonych. Dzisiaj przejdziemy sobie do kolejnego zagadnienia, a mianowicie chciałbym Państwu przedstawić zjawisko tak zwanego głupiego mata oraz mata dziecin-, dziecinnego. Są to tak zwane mm, obydwa mm, sposoby bardzo szybkiego zakończenia partii. Można je określić mianem ekspresowego szachamata. Oczywiście tutaj w ramach przykładów pouczających, co należy robić, aby takiego mata zastosować, ewentualnie bardziej, żeby nie paść ofiarą właśnie takiego zagrania przez naszego oponenta. Tutaj szachy potrafią być grą niezwykle zaciętą i trwać bardzo długo. Natomiast przypadki, o których właśnie wspomniałem, to są przypadki dania skutecznego mata po najmniejszej, w zasadzie możliwej ilości ruchów. I tutaj jeśli chodzi o pierwszy przykład, <clears throat> to najszybszy mat, jaki możemy dać w tej grze, występuje już po zaledwie dwóch posunięciach. Oczywiście, tak jak jest to napisane, wymaga to wyjątkowej nieuwagi oraz dekoncentracji ze strony przegranego. Stąd mogą się Państwo spotkać w fachowej literaturze z określaniem owego mata w dwóch posunięciach mianem tak zwanego głupiego mata, mata głupiego. Tutaj jego przebieg obrazuje diagram po lewej stronie wraz z zieloną tabelką. Natomiast dużo częściej w grach, zwłaszcza kiedy jedną ze stron reprezentuje doświadczony szachista, natomiast ma on za przeciwnika dużo bardziej zielonego, że tak powiem, przeciwnika, żółtodzioba, niedoświadczonego. Tutaj dużo częściej w partiach szachów zdarza się zaistnienie mata po wykonaniu czterech ruchów. Wówczas tutaj spotykamy się zazwyczaj z twierdzeniem o tak zwanym dziecinnym macie. Dziecinny mat. Tutaj zobrazowane jest to diagramem po prawej stronie, tym w centrum slajdu, jak również ruchy występujące podczas tej partii prowadzące do owego dziecinnego mata są ujęte w tabelce niebieskiej. I tak omawiając mata głupiego, tutaj należy zwrócić uwagę, że stroną, która przegrała tą partię, jest strona białych, a więc ta, która rozpoczęła ruch. Tutaj gracz prowadzący tą frakcję wykonał ruch jako pierwszy własnym pionkiem z pola G dwa na G cztery, po czym czarne odpowiedziały ruchem własnego pionka z E siedem na E pięć i był to ruch bardzo błyskotliwy. Często tutaj tym rozpoczęciem szachiści, czyli przesunięciem własnego pionka sprzed pozycji króla, otwierają sobie tym samym furtkę do wyjścia aż dwóch figur dalszego zasięgu, czy też figur bardziej ofensywnych. Mam tu na myśli hetmana oraz hetmana oraz jednego z gońców, którzy początkowo na początku gry zajmują pozycję po obydwu stronach monarchy. Także przejście do przodu własnym pionkiem sprzed pozycji własnego króla będzie otwierało drogę do dalszych manewrów właśnie owymi dwiema figurami rozpoczynającymi grę po obydwu stronach króla. I tutaj po ruchu czarnych E siedem na E pięć następuje ruch drugi białych. Niestety fatalny w skutkach, bowiem ich gracz zdecydował się na ruch własnym pionkiem z pola F dwa na F trzy. To jest oczywiście ruch katastrofalny, który ni mniej, ni więcej umożliwił w odpowiedzi czarnym przesunięcie własnego hetmana z pola wyjściowego D osiem na pole H cztery i tutaj niestety doszło do mata. Ów hetman z czarnych z pola H cztery matuje, szachuje białego króla na polu E jeden. Tutaj niestety nie ma możliwości obrony, ponieważ drugi ruch białych, czyli przesunięcie owego pionka, właśnie odsłoniło furtkę do zadania tego ciosu. A wystarczyło, drodzy Państwo, gdyby na przykład zamiast ruchu białym pionkiem z F dwa na F trzy ta frakcja przeprowadziła ruch własnym skoczkiem z pola G jeden na F trzy. I tym samym wrogi hetman na pewno nie zdecydowałby się na przesunięcie na pole H cztery, bowiem niechybnie zostałby na tym polu zbity przez właśnie owego skoczka w odpowiedzi, czyli w trzecim ruchu białych. A tak te dwa nieszczęśliwe ruchy pionków po prawej stronie, na prawej flance doprowadziły do tego, że białe przegrały partię w zaledwie dwóch ruchach. Oczywiście po lewej stronie szachownicy przeprowadzenie takiego ataku nie jest możliwe, z uwagi na to, że nawet gdyby powstała furtka dostępu do białego króla, mam tu na myśli wolne pole D dwa, to bardzo łatwo własna figura, aż trzy własne figury mogą zasłonić własnego monarchę. Mowa tutaj o białych figurach skoczka z B jeden, laufra z C jeden oraz hetmana z D jeden. Natomiast zawsze w danej frakcji w ustawieniu ta prawa flanka danej frakcji jest tą flanką bardziej newralgiczną i tutaj niestety gracz dowodzący białymi w tym tak zwanym głupim macie umożliwił tym niefor-, tymi niefortunnymi ruchami dwóch swoich pionków, umożliwił przegranie własnej partii, a zwycięstwo czarnych w zaledwie dwóch ruchach. Tak jak było wspomniane, drodzy Państwo, dużo częściej w grach szachistów już nieco bardziej doświadczonych, ale zazwyczaj jeden z nich właśnie musi być nowicjuszem, czy, czy zdarza się, że jest nowicjuszem. Dużo częściej trafia się tak zwany dziecinny mat. Tutaj przechodzimy do diagramu po prawej stronie i niebieskiej tabelki. Ruch numer jeden to ruch białych z pola E dwa na E cztery, czyli to, o czym wspomniałem, ruch otwierający drogę aż dwóm figurom w, w następnych kolejkach, aż dwóm własnym figurom do wyjścia przed linię pionków, a więc do, nazwijmy to, działań ofensywnych. W odpowiedzi czarne przeprowadzają analogiczny ruch własnego pionka z E siedem na E pięć. Następnie białe wychodzą w drugiej kolejce hetmanem z D jeden na pole H pięć. Po czym odpowiedź czarnych to ruch własnego skoczka z pola B osiem na pole C sześć. Co ten ruch miał na celu, nie potrafię zgadnąć, natomiast tutaj dużo bardziej wskazany byłby ruch drugiego skoczka z pola drugiego skoczka z pola G osiem na pole F sześć, bowiem w tym momencie on już groziłby właśnie zabiciem wrogiego hetmana na polu H pięć i prawdopodobnie gracz białych nie przeprowadziłby w trzeciej kolejce ruchu, który de facto tutaj wykonał, czyli przesunął własnego gońca z pola F jeden na pole C cztery. I w tym momencie, kiedy biały goniec zajmuje pole C cztery, a biały hetman pole H pięć, tutaj dowodzącemu czarnymi, frakcją czarnych powinna się zapalić lampka ostrzegawcza, że tutaj właśnie ów pozycja białego gońca na C cztery to jest ni mniej, ni więcej tylko zabezpieczenie pozycji ataku hetmana na polu F siedem, na które prawdopodobnie przejdzie w następnym ruchu, jeśli będzie miał tylko taką możliwość i zada nam frakcji czarnych śmiertelny cios. Tu niestety czarne, gracz dowodzący czarnymi ewidentnie zagapił się i wykonał ruch dopiero teraz własnym drugim skoczkiem z pola G osiem na pole F sześć. Ruch kompletnie beznadziejny. Tutaj gdyby gracz zmienił, miałby szansę jeszcze naprawy błędu, gdyby owym skoczkiem wykonał ruch z pola G osiem, ale na pole H sześć. W tym momencie ubezpieczał on by te newralgiczne pole F siedem i pomimo faktu, że na te pole w następnym ruchu wszedłby hetman białych z pola H pięć, to na F siedem byłby w stanie go zbić właśnie wspomniany skoczek czarnych z H sześć, przy czym pewnie sam mógłby zostać zabity następnie przez białego gońca z C cztery, ale ten goniec padłby już ofiarą króla, bowiem nie byłby ubezpieczany i w ten sposób zażegnano by niebezpieczeństwo dana, dania tak zwanego dziecinnego mata, czyli właśnie porażki czarnych w owych czterech ruchach. A tak niestety błąd w trzeciej kolejce czarnych, ich skoczek przechodzi na F sześć Natomiast w czwartej kolejce białe kończą. Tutaj ich hetman przechodzi z H pięć na wspomniane pole F siedem, gdzie szachuje właśnie z przyległego kwadratu czarnego monarchę. Nie ma możliwości obrony, czarny król nie ma gdzie uciekać, nie ma możliwości zasłony, bowiem szach jest z przyległego pola, jak również zabicia białego hetmana na F siedem. Nie ma figury, która mogłaby to wykonać, a sam król nie może tego zrobić z uwagi na strażnika, czyli ubezpieczenie w postaci białego gońca na C cztery. Tak, drodzy Państwo, przedstawiają się zjawiska tak zwanego ekspresowego mata w dwóch i czterech posunięciach, nazywanych również, określanych mianem głupiego mata oraz dziecinnego mata. Jeszcze rzucimy okiem sobie na szachownicę tytułem utrwalenia poznanych zagadnień. I w tym momencie na szybko znajdujemy się na szachownicy tytułem omówienia tego, o czym przed chwilą mówiliśmy. Pozycja wyjściowa, głupi mat. Białe rozpoczynają ruchem własnego pionka z pola G dwa na pole G cztery. W odpowiedzi czarne przesunęły własnego pionka z E siedem na E pięć. W tym momencie na polu E siedem powstała luka, przez którą będą mogły wyjść do ofensywy obydwie figury stojące, zajmujące pozycję po obydwu stronach czarnego monarchy, a więc czarny hetman oraz czarny goniec. Tutaj już powinna się zapalić lampka ostrzegawcza dla gracza prowadzącego białych, ale niestety e, drugi ruch białych to jest e, zupełnie e, katastrofalne przesunięcie własnej bierki, bowiem wychodzą one własnym pionkiem z F dwa na F trzy. Tym samym w tym miejscu powstaje luka dojścia zaatakowania białego monarchy, co też skrzętnie wykorzystuje czarny hetman, przechodząc z D osiem na pole H cztery. W ten sposób matuje on wrogiego białego króla, bowiem tutaj białe nie mają możliwości obrony. Nie ma figury, która mogłaby zasłonić króla. Król nie ma wolnego pola, na które mógłby przejść tytułem ucieczki, jak również czarny hetman nie może zostać zabity. To jest przykład właśnie głupiego mata, który niezwykle rzadko zdarza się w grach nawet nowicjuszy. I jeszcze owy wariant drugi, czyli tak zwany dziecinny mat w czterech posunięciach. Tutaj całość rozpoczynają białe od ruchu własnego pionka z E dwa na E cztery. Tym samym powstała wspomniana furtka, przez którą będą mogły wyjść dwie figury ofensywne frakcji białych, mianowicie hetman oraz biały goniec, obydwie figury zajmujące pozycję wyjściową obok króla. W odpowiedzi czarne Wykonują ruch analogiczny, również otwierają furtkę własnym pionkiem do wyjścia figur dalekiego zasięgu. W tym momencie białe przechodzą własnym hetmanem z pola wyjściowego na pole H pięć i w tym momencie już gracz dowodzący czarnymi powinien mieć na uwadze to, że biały hetman z pola H pięć będzie tutaj właśnie próbował namieszać w tym newralgicznym prawym własnym sektorze, a lewym sektorze czarnych, gdzie właśnie osłona króla na pozycji wyjściowej jest dużo słabsza niż na przykład w tej stronie, na tej stronie szachownicy. W tym momencie odpowiedź czarnych to jest ruch własnym skoczkiem z pola G, z, przepraszam, z pola B osiem na pole C sześć. Nie jest to do końca ruch adekwatny, bowiem tutaj widzimy, że ów czarny skoczek znajduje się jeszcze dosyć daleko od całego miejsca zaistnienia tutaj zagrożenia, tak więc ruch nie do końca trafiony, ale jeszcze czarne nie są w opałach. Następnie trzecia kolejka, białe wychodzą własnym, własnym laufrem z pola wyjściowego F jeden na pole C cztery. W tym momencie już czar, gracz dowodzący czarnymi powinien widzieć, że pozycja białego gońca na C cztery to jest nic innego jak pilnowanie, obstawianie owego pola F siedem, na którym już po chwili może znaleźć się hetman, zabić naszego czarnego pionka i wykonać mata właśnie na naszym monarsze na E osiem. W tym momencie oczywiście jest to ostatni moment na to, aby czarne doprowadziły tutaj do zażegnania tej sytuacji, która rysuje się dosyć groźnie. Wykonują ruch własnym drugim skoczkiem z pola G osiem, ale niestety przechodzi on na pole F sześć, gdzie z punktu widzenia tego zagrożenia jest kompletnie bezużyteczny. Tutaj oczywiście białe nie omieszkują tego faktu wykorzystać. Ich własny hetman bije czarnego pionka na polu F siedem i tym samym dochodzi do mata, przegrania partii przez czarne, a zwycięstwa białych, bowiem król czarnych szachowany z sąsiedniego pola, jak wiadomo, nie może zostać zasłonięty, nie ma również wolnego pola do ucieczki, jak też biały hetman nie może zostać zabity, nie ma owej figury. A wystarczy, gdybyśmy Państwo cofnęli właśnie do sytuacji tutaj sprzed wykonania ruchu czarnych, wystarczy, że ich skoczek wykonałby taki ruch, czyli przeszedł na pole H sześć, tym samym już tutaj kontroluje, nadzoruje niejako, ma w zasięgu pole F siedem i na pewno w tym momencie gracz prowadzący białych nie odważy się na atak własnym hetmanem. Mógłby to oczywiście zrobić również gońcem, ale w tym przypadku na tym polu straci tą figurę, gdyż Czarny koń z pola H sześć na pewno ją zabije, a w tym momencie utrata czarnego konia na tym polu, jeśli zostałby następnie zabity przez białego hetmana, nie jest już tak brzemienna w skutkach, bowiem czarny król może bezkarnie z przyległego pola zabić owego hetmana, gdyż nie będzie on miał ubezpieczenia. W tym momencie, który przed chwilą mówiliśmy dla wariantu dziecinnego, zabicie przez białego hetmana na polu F siedem czarnego pionka skutkuje tym, że dochodzi do mata. Tutaj biały hetman ma ubezpieczenie własnego skoczka, przepraszam, własnego gońca z pola C cztery i to jest niestety wariant dziecinny mata w czystej postaci, cztery ruchy i partia zakończona. Także na daną chwilę dziękuję serdecznie Państwu za uwagę. Omówiliśmy sobie, sobie warianty, dwa warianty tak zwanych ekspresowych matów. Tutaj właśnie tytułem z jednej strony opanowania tego, w jaki sposób przeprowadzać tego rodzaju szybkie, zabójcze ataki, a z drugiej strony, aby również będąc tą drugą, grając tą drugą frakcją, uniknąć ich w przyszłości. Także tytułem utrwalenia zachęcam oczywiście do ćwiczenia tego we własnym gronie na szachownicy. Na dzisiaj serdecznie dziękuję za uwagę. Widzimy się na następnym filmiku. Trzymajcie się Państwo zdrowo. Do usłyszenia, do zobaczenia.